Tak.
Witam. Postanowiłem podjąć się wyzwania wylania sobie kubła zimnej wody razem z lodem na głowę. Także otwieram lód, żeby nie było, że woda jest gorąca. Zabawa jest bardzo popularna w Stanach Zjednoczonych, aczkolwiek chciałbym to przenieść na polskie podwórko, ponieważ wiem, że u nas w kraju też jest bardzo dużo ludzi, dużo zwierzaków, które potrzebują pomocy. Także ja osobiście chciałbym wesprzeć, mam tutaj ściągę, schronisko w Korabiewicach, bo oni mają swoją oficjalną stronę na Facebooku, później będzie wszystko podane w odnośniku. Fundację Mam Marzenia, a także Fundację Się Pomaga. Wesprę wszystkie trzy instytucje, przelewając jakąś kwotę na ich konta, żeby pomóc zwierzakom i dzieciakom, które, to, które tego potrzebują. I jednocześnie chciałbym jeszcze zachęcić innych do zabawy, także nominuję mojego tatę, Darka Więckowskiego, Marcina Frydryszewskiego i Daniela Gleisnera, żeby zrobili to samo. Macie dwadzieścia cztery godziny, żeby podjąć się wyzwania i czas do końca weekendu, żeby nagrać to wyzwanie. I jak już oblejecie się wodą, chciałbym, żeby każdy z was też wspomógł albo schronisko, albo wszedł na stronę siepomaga kropka p l, albo na stronę Fundacji Mam Marzenia i przelał coś, nawet dwa złote, wszystko, każda kwota się liczy, także jedziemy. Wyciągnę wszystko z kieszeni.
Mm, no.
Jak widać, ściągnę zabezpieczenie. Widziałem dużo filmików, w których ludziom się trochę nie udało. Także pamiętajcie, każdy cel jest ważny, pomagajcie schroniskom dla zwierzaków, pomagajcie dzieciakom, to jest bardzo ważne. Zachęcam wszystkich do tej zabawy, podaj-, podawajcie to dalej, żeby jak najbardziej to się rozniosło. W U S A bardzo dużo pieniędzy zabrali na stwardnienie, także jedziemy. Pamiętajcie, schronisko, dzieciaki. Oh. Będę tego żałował chyba. O! Darek Więckowski, Daniel Gleiser, Marcin Frydryszewski. Zapraszam do zabawy. Ja teraz chyba pójdę do domu.
Trochę się ogrzać. Pamiętajcie, schronisko, wszystkie odnośniki będą podane gdzieś tutaj, tutaj, albo tutaj. Pomagajcie dzieciakom, pomagajcie zwierzakom, każda kasa się liczy, dwa złote, pięć złotych, wszystko co macie, wystawiajcie swoje kieszenie. A jak ktoś powie, że teraz marnuje wodę, to przypomnijcie sobie, co robiliście przez dziesięć lat w Śmigus Dyngus. Papa, dziękuję.